Dopiero jak zaczniemy mówić o wolności prawdziwej, okazuje się, że ta wolność prawdziwa będzie sprzeczna z równością wobec prawa. Bo żeby zapewnić ludziom prawdziwą wolność materialną, to ludzi trzeba różnie potraktować. Na przykład jak ktoś ma dochód taki, to płaci tyle, a jak ma dochód taki, to płaci nie tyle, że więcej. Procentowo więcej. Czyli prawo traktuje go inaczej. Nie jest równy wobec prawa. W związku z tym ukuto następne określenie, następną ideę. Co to jest za równość wobec prawa? Ta formalna. W feudalizmie taką równość prowadzono. E, my chcemy równości prawdziwej. Równość ma być równością ekonomiczną. I tu dopiero pojawia się ten prawdziwy konflikt między wolnością będącą podstawą wolnego rynku i będącą kwintesencją liberalizmu, czyli doktryny wolności, a równością społeczną, która leży u podstaw budowy utopii. Socjalizmu, nazizmu, komunizmu i różnych jeszcze izmów. A wzięło się to wszystko, proszę Państwa, od momentu, kiedy Jan Jakub Rousseau napisał takie słynne zdanie, że wolność polega na tym, aby ludzie byli poddani sami sobie. Bo jak są poddani sami sobie, to nie są poddani nikomu innemu. A jak mogą być poddani sami sobie? Wtedy, gdy są poddani woli powszechnej. Woli powszechnej, czyli czemuś, co jest niezdefiniowane. Bo co to jest wola powszechna? Rousseau próbował e, tę ideę kilkakrotnie w różne sposoby interpretować. Raz e, pisał o tym, że ta volonté générale to jest coś zbliżonego do polskiego liberum veto, bo właśnie to polskie liberum veto pokazuje, w jaki sposób należy liczyć się z każdą jednostką, e, żeby zbudować wolę powszechną. E, innym razem pisał, że wola powszechna to jest e, no, coś zbliżonego do woli większości. Ale ostatecznie ukuł następującą teorię. Volonté générale to jest volonté générale. Wola powszechna to nie jest wola ludzi, więc to nie jest wola większości czy wszystkich, bo wola ludu to nie jest wola ludzi. Wola ludu to jest coś wyższego od woli ludzi. Bez względu na to, czy wszystkich, e, czy może większości. A kto wie, co to jest wola ludu?
My wiemy, filozofowie, ci mędrcy, ci, którzy posiadają ten, tę wiedzę tajemną, dzisiaj mówiąc językiem technologicznym, byśmy powiedzieli know-how. Wiedzą, jak ludzi uszczęśliwić, jak sprawić, żeby oni byli wolni. Ale co Rousseau jeszcze napisał? No, co zrobić z takim kimś, którego wola będzie mimo wszystko niezgodna z volonté générale? Rousseau napisał, że kogoś takiego zmusi się do wolności. No więc, jak w ten sposób podchodzimy do idei wolności, to o wolnym rynku i o liberalizmie będącym podstawą tego wolnego rynku nie ma mowy. Mowy być w ogóle nie może. Bo wolność ta klasyczna, rozumiana jako brak przymusu plus równość wobec prawa i równość szans, to jest ostoja liberalizmu i wolnego rynku. I każda próba przedefiniowania wolności czy równości kończy się koniecznością odejścia od liberalizmu, odejścia od wolności. Czy Polska to kraj przy tym, przy tych założeniach ogólnofilozoficznych, o których mówiłem, czy Polska to kraj dla liberałów? Tak. Tak, z bardzo prostego powodu. Przecież liberalizm wykluwał się w epoce feudalizmu. Liberalizm był doktryną walki. Walki o wolność. Więc dzisiaj Polska jest wymarzonym krajem dla liberałów. E, mamy podstawę do tego, żeby walczyć o tę wolność. O tę, którą nam zabrano. Znowu. Znowu. E, w feudalizmie chłopi chwytali za widły, bo podatki były za wysokie. No, a jakie były podatki w feudalizmie? Dziesięcina była. Jak sama nazwa wskazuje, był to podatek dziesiątego grosza, czyli podatek liniowy w wysokości dziesięć procent. No i chłopi jednak chwytali za kosy i widły. Ciekawe, czy chcieli wprowadzić progresję. Myślę, że, myślę, że oni po prostu walczyli z tym podatkiem. Mimo że to w zasadzie był nawet podatek przychodowy, a nie dochodowy. Bo podatki dochodowe, sama istota podatków dochodowych, powodują, że musimy się odwrócić od wolności. Od tego właśnie zacząłem. Od podatków. Bo kontrola naszego dochodu oznacza konieczność kontroli naszych przychodów i naszych kosztów. Więc musimy być ponumerowani jak gołębie pocztowe. E, musi być prawo dostępu organów podatkowych do naszych ksiąg.
Do bardzo e, częstokroć intymnej wiedzy na nasz temat.
Duszę trzeba otworzyć.
Duszę trzeba otworzyć przed urzędem skarbowym. E, podatki dochodowe, bez względu na to, jaką mają stawkę, bez względu na to, czy mają stawkę progresywną, czy proporcjonalną i bez względu na to, jaka jest stawka proporcjonalna, powodują, że trzeba nas kontrolować. Więc jednym z elementów, z podstaw walki o przywrócenie wolności jest odejście od podatków dochodowych. Bez względu na to, jaką by miały mieć stawkę. Proszę zwrócić uwagę, że y, a ja się troszkę teraz może usprawiedliwię, bo ostatnio słyszałem taki zarzut, że ja to zawsze muszę być anty. Kiedyś y, stworzyliśmy koncepcję podatku liniowego w Polsce, a teraz to ja jestem tego przeciwnikiem. Jak już się zaczynamy zbliżać do podatku liniowego, to ja akurat zaczynam świrować y, i jestem przeciw. Y, ja nie jestem przeciw. Ja uważam, że podatek liniowy będzie lepszy od progresywnego. Tylko że on nie rozwiąże naszych dzisiejszych problemów. Bo w dziewięćdziesiątym trzecim roku, gdy mówiliśmy o konieczności wprowadzenia podatku liniowego na poziomie siedemnastu procent, to było to w momencie, gdy polscy przedsiębiorcy płacili progresywny podatek dochodowy. czterdzieści procent, w pewnym momencie czterdzieści pięć procent. I proszę zwrócić uwagę, co nam wówczas mówiono. No co wy chcecie? Przecież takie podatki są w całej e, Europie, w całym świecie. To nie są stawki wysokie, gdzie indziej są jeszcze wyższe. No, swoją drogą w Ameryce w siedemdziesiątym dziewiątym roku najwyższa stawka podatkowa wynosiła dziewięćdziesiąt jeden procent. E, a e, za Reagana została w sumie obniżona do dwudziestu ośmiu procent w pewnym momencie. W Stanach, w Wielkiej Brytanii, jak Margaret Thatcher zaczynała reformy, najwyższa stawka podatkowa wynosiła osiemdziesiąt trzy procent. I e, nie było nieszczęścia, gospodarka jakoś działała, bo nikt tych podatków nie płacił przecież. E, one tylko były, żeby być. E, po to, żeby politycy mieli jakiś instrument. Ale cały dowcip polegał na tym, że ci polscy przedsiębiorcy płacili te czterdzieści czy okresowo nawet czterdzieści pięć procent od dochodów dziesięciokrotnie mniejszych niż podatnicy w Europie czy w Stanach Zjednoczonych, objęci tą samą stawką podatkową. A przecież polskim przedsiębiorcom powiedziano wówczas: konkurujcie.
W Polsce prowadzenie przedsiębiorstwa stało się tak samo drogie jak gdzie indziej. Z bardzo prostego powodu. E, początkowo żywność była jeszcze tańsza, ale samochody, które służą przedsiębiorcy do prowadzenia działalności gospodarczej, były najdroższe w Europie. Najdroższe. Konkurowała z nami tylko Dania. E, komputery, faksy, drukarki, papier do nich, e, telefony. Przecież telefonu w ogóle nie było. Więc żeby mieć telefon, trzeba było wydać tyle, co półtora malucha. E, I polskim przedsiębiorcom powiedziano, okej, wy konkurujcie. Idziemy w kierunku Unii Europejskiej.